Stary, perspektywa jest wszystkim i zaraz zobaczysz dlaczego. Jest taka historyjka, którą właśnie przeczytałem i fajnie mi to zobrazowała. W czasie wojen generał ateński Perykles ruszał ze swoją 150-statkową flotą na przeciwnika i właśnie wtedy nastąpiło zaćmienie słońca, zapanowała kompletna ciemność. Na jego statku zapanowała panika, wszyscy nie wiedzieli, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej, ale on pozostał niewzruszony, na luzie sobie się przechadzał, podszedł do sternika, zasłonił mu twarz kapotą i powiedział do niego, czy boi się tej ciemności, którą teraz widzi. On powiedział, że nie. Więc Perykles zapytał go, więc czemu ma się bać ciemności, jeżeli źródło jej jest inne? I w ten sposób pokazał on, że perspektywa jest wszystkim. Inny taki przykład z życia codziennego wzięty. Idziesz sobie gdzieś tam, masz kontakt z jakąś tam osobą i ta osoba na przykład mówi ci, że masz chujowe włosy i jesteś ogólnie kurwą. Ty od razu bierzesz to do siebie, wiesz, odpalasz telefon, sprawdzasz, co jest nie tak z twoimi włosami, bukujesz wizytę u barbera i tak dalej, i tak dalej. A tak naprawdę prawda jest taka, że ta osoba mogła mieć rano na przykład sprzeczkę z partnerem, albo ktoś mógł jej zarysować samochód, albo mogło się wydarzyć cokolwiek innego. I kompletnie inaczej zareagowałbyś na całą sytuację, mając cały obraz tej sytuacji, czyli po prostu zmieniając perspektywę. I to jest właśnie klucz, bo każde nasze zdarzenie w życiu nie ma po prostu takiego chuja, że każde zdarzenie będzie pozytywne, ale jeżeli my będziemy sobie to interpretować na pozytywną stronę, to będziemy mogli od razu wyjść z jakimś pozytywnym działaniem, bo jeżeli będziemy, załóżmy, negatywnie sobie interpretować rzeczy, to będziemy zastygali w bezruchu, nie podejmowali żadnych działań, mówili sobie takie teksty jak na przykład, że wszystko jest kurwa do niczego, wszystko jest bez sensu, ja się nie nadaję i tak dalej. A jeżeli będziemy sobie interpretować to poprawnie, na naszą korzyść, bo czemu by nie? I tak musimy to zinterpretować tak, więc czemu tego nie zrobić na naszą korzyść? To będziemy sobie zostawiali taką lukę do działania i wtedy będziemy mogli odmieniać sytuację na naszą korzyść. Myślę, że jest to bardzo użyteczne, więc wykorzystaj to sobie, jeżeli oczywiście chcesz. Tyle ode mnie. Trzymaj się.